Hej, zapraszam dzisiaj na makijaż, który wyszedł kompletnie inaczej niż go sobie założyłam. Zakładałam, że ten makijaż będzie ogólnie całą zielenią, ale ja jednak coś mam do tej zieleni. Nie jestem w stanie jej do końca docenić, może nie do końca podoba mi się też na mnie. Dlatego musiałam dodać trochę niebieskiego, a jak dodałam niebieski pigment, to od razu zrobiło mi się jakoś tak przyjemniej. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie modyfikować ten makijaż do woli, możecie użyć więcej zielonego, mniej zielonego, trochę brązu dodać, żeby go trochę jakby zrobić z niego bardziej wieczorną wersję. Wszystko jest w kwestii Waszej wyobraźni, także rzeczywiście to jest jedynie propozycja, coś, co ma Was zainspirować do zabawy z makijażem. Ja dzisiaj, szczerze powiedziawszy, nie miałam nawet zamiaru robić jakiegoś strasznie nadającego się na wyjście makijażu, dlatego mamy tutaj naprawdę bardzo dużo koloru, ale myślę, że razem w połączeniu z takimi zwykłymi cielistymi ustami można spokojnie ten makijaż nosić wieczorem wśród ludzi i raczej nikt nie będzie się na nas patrzył jak na dziwaków, będą się jedynie patrzeć, żeby podziwiać wasz makijaż. Więc jeżeli jesteście ciekawe, jak wyglądać makijaż, który mam na sobie, zapraszam Was do oglądania dalej. Nałożyłam już bazę na całą powiekę, natomiast jeszcze nie zmatowiłam łuku brwiowego. Przejdę teraz do nakładania kolejnej bazy, tym razem kolorystycznej. Jest to eyeliner z Inglota w kolorze sześćdziesiąt sześć. I nałożymy go, zaczynając od zewnętrznego kącika, tak myślę, gdzieś mniej więcej dwie trzecie długości powieki. I też delikatnie, bardzo minimalnie wyciągnę go powyżej załamania powieki. To jest produkt bardzo napigmentowany, więc naprawdę wyciągajcie jak najmniejszą ilość, bo im więcej tego produktu będzie na powiece, tym trudniej Wam będzie z nim pracować. Zaraz całą bazę przykryję zielonym cieniem, natomiast zanim to zrobię, przypudruję sobie, zrobię taką, właściwie nie tyle przypudruję, to zrobię taką bardzo atrakcyjną kołderkę. Chodzi o to, że używamy bardzo trudnego cienia, więc gdyby się nawet w minimalnej ilości osypał, bardzo trudno byłoby go usunąć, więc tak asekuracyjnie robimy tutaj taką chmurkę. I przechodzimy do aplikacji cienia. Klepuję go, żeby uzyskać jak największą koncentrację koloru. I od razu mogę zaznaczyć dolną powiekę tym samym cieniem. Najtrudniejsza praca za nami, mogę się już tego pudru pozbyć. Teraz czas na zabezpieczenie łuku brwiowego przez po prostu przypudrowanie go. Jak już mam ten beżowy na pędzlu, to mogę od razu nałożyć go na tutaj ten wewnętrzny kącik.
Przechodzimy do innego odcienia zieleni, ten pochodzi z paletki Sleeka Garden of Eden. I jak możecie zauważyć, w porównaniu z tą poprzednią zielenią, ta się robi, która jest na oku, niemalże turkusowa. Natomiast uwierzcie mi na słowo, kiedy powiem Wam, że ten kolor również jest takim zielonym kolorem. Nie jest na pewno coś takiego jak ten kolor, który mam na pędzlu, ale na pewno nie jest to taki typowy niebieski odcień. Kamera trochę wariuje przy takich kolorach. I kolor z paletki Sleeka nakładamy powyżej załamania powieki. I na razie nie boimy się tego koloru, nakładamy go dość wysoko, bo zaraz będziemy robić takie trochę inne cieniowanie, a mianowicie będziemy go, będziemy ten gradient koloru stopniować przy pomocy beżowego cienia. Tak również można cieniować. Trochę inna technika. Mają coś takiego, wracam do beżowego cienia i teraz zaczynam go nakładać na tą zieleń. To nam pozwoli jakby ściągnąć zielony kolor niżej, ale zarazem nie robiąc kompromisów w kwestii roztarcia tego cienia. Jak już mam efekt, który mi się podoba i w moim przypadku <laughs> też jest jak najbardziej zbliżony do tego drugiego oka, to teraz sięgam po mały pędzelek taki kuleczkowy, czy taki pencil brush i będziemy nakładać odrobinę bazy na dolną powiekę. Moją bazą jest po prostu korektor. I na tę bazę nakładam fiolet, który opalizuję na niebiesko. Jego później będziemy przykrywać zielenią, ale to nam da taki fajny efekt właśnie, że nie wiadomo, czy tam jest ten fiolet, czy tam jest zieleń, o co chodzi. Także takiej niejednoznaczności makijażu trochę go urozmaicimy fioletem. A to, co zostanie na pędzlu, omiotę to jest zewnętrznym kąciku. Wracam do zieleni ze Sleeka i nakładam ją teraz na zewnętrzny kącik. Najbliżej linii rzęs, jak tylko się da. A na środku powieki już trochę odrywam ten pędzelek od linii rzęs, tak żeby z pomiędzy zieleni prześwitywał ten fiolet i żeby właśnie nie było wiadomo, czy tam fiolet jest, czy go nie ma. Przechodzimy do błyskotek, łapiemy pigment z Inglota numer sto trzynaście i łączymy z Duraline, a następnie aplikujemy go na wewnętrzny kącik powieki, dochodząc do środka, a następnie ten kolor, ten pigment ma jakby zanikać, także sam zewnętrzny kącik ma pozostać zielony i matowy. A na wewnętrzny kącik dolnej powieki nakładamy pigment numer sto czternaście i również łączymy go z płynem Duraline.
Teraz sięgamy po piękny, ciemnoturkusowy eyeliner z Zoevy o nazwie After Hours i najpierw nakładamy go na linię wodną, a następnie rysujemy bardzo cienką kreskę wzdłuż górnej linii rzęs, ale bez wyciągnięcia w zewnętrznym kąciku. Chodzi tylko o pomoc w ukryciu tak naprawdę sztucznych rzęs. Ale myślę, że ogólnie nawet jeżeli nie przyklejicie sztucznych rzęs, to jest to taki fajny element, który dodatkowo zaznaczy naszą linię rzęs. Przy okazji też rozcieram od razu pędzelkiem krawędzi tego eyelinera, bo nie chcę, żeby on był takim wyraźnym eyelinerem, tylko po prostu, żeby wzdłuż linii rzęs był trochę ciemniejszy kolor. Żeby skończyć makijaż oczu, zostało nam już tylko wytuszowanie rzęs i oczywiście, jeżeli macie ochotę, możecie też przykleić sztuczne. Ja dzisiaj przykleję rzęsy Velour Lashes, to jest model Wispy Me Away. To są takie dość naturalnie wyglądające, nie za długie, nie za krótkie, takie w sam raz definiujące makijaż oka, ale nie przytłaczające go rzęsy. Także wykonam te czynności i zaraz skończymy makijaż twarzy. Do ocieplenia karnacji użyję Palm Desert, do takiego bardziej konturowania i nadawania kształtu oczywiście Bahama Mama. Odrobina, ale taka naprawdę minimalna ilość różu z Makeup Revolution w kolorze Love. A do rozświetlenia użyję dzisiaj rozświetlacza z Bicoru o nazwie Kyoto. Jeżeli chodzi o usta, to mam tutaj paletkę pomadek ze Sleeka i nie wiem, zrobię jakąś mieszankę, która będzie mi najbardziej pasowała do tych oczu i zobaczymy, jak to wyjdzie. I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Jak zawsze lista wszystkich kosmetyków, jakie użyłam, jak i pędzli, znajduje się w opisie na dole. Tak samo informacja na temat mojego lakieru, bo wiem, że o to też będziecie pytać. Pojawi się tam też informacja o moich kolczykach, o ile przypomnę sobie, gdzie je kupiłam. A jeżeli zamierzacie tą propozycję odwzorować na sobie lub też w jakiś, w jakikolwiek sposób Was zainspiruje do innego makijażu, to koniecznie podzielcie się swoimi makijażami na Instagramie, nie zapominając o hashtagu maxineczka. W ten sposób mogę zawsze w każdym, w każdej porze dnia i nocy znaleźć Wasze makijaże, bo jeżeli użyjecie tylko znacznika at maxineczka, to tylko jeżeli widzę mój feed, to widzę Wasze prace, a jeżeli używacie hashtaga, to mogę zawsze zobaczyć, nieważne tego, kiedy Wasza praca została dodana. Jeżeli się Wam takie mało codzienne połączenie kolorystyczne podobało, lub jeżeli odkryliście jakiś fajny produkt dzisiaj, albo może fajną technikę, to zostawcie koniecznie kciuk do góry. Ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!